Takiej kochanej, której tak bardzo zazdroszczą mi. Ciebie jedną tylko mam i dla ciebie świat bym dał. Ciebie jedną tylko mam, ciebie jedną mam. Kiedy patrzę w oczy twe, widzę gwiazdy jasne wiem. Ciebie jedną tylko mam, ciebie jedną mam. Dziewczyno kochana, gdy tylko zechcesz, możesz me życie zamienić sen. Przyjdź tu i powiedz, że jesteś ze mną, tak jak po nocy przychodzi dzień. Ciebie jedną tylko mam i dla ciebie świat bym dał. Ciebie jedną tylko mam, ciebie jedną mam. Kiedy patrzę w oczy twe, widzę gwiazdy jasne wiem. Ciebie jedną tylko mam, ciebie jedną mam.
Piękne gwiazdy jasny wie, ciebie jedną tylko mam, ciebie jedną mam. Jesteś dla mnie wszystkim, czarującą wonią kwiatów, gwiazdą spadającą, nocującą coraz bliżej. Lecz opieka choroba, co przyśniłeś ciała twego. Twoje oczy płoną i twa dusza rozkochana. Nie zasypiaj, nie zasypiaj, nie zasypiaj, miły mój. Pragnę, abyś został razem ze mną erygie. Nie zasypiaj, nie zasypiaj, nie zasypiaj, miły mój. Pragnę, abyś został razem ze mną erygie. Pocałuj, a ty sunąłeś bliżej rano. Padłam na kolana, wyszeptałam, kocham cię. Choroba, żal się do śmierci. Twoje oczy płoną i twa dusza rozkochana. Nie zasypiaj, nie zasypiaj, nie zasypiaj, miły mój. Pragnę, abyś został razem ze mną erygie. Nie zasypiaj, nie zasypiaj, nie zasypiaj, miły mój. Pragnę, abyś został razem ze mną erygie.
Tak się zaczęła nasza pierwsza, pierwsza przygoda miłosna. Ze mną bądź, ze mną bądź, całe życie ze mną bądź. Nie opuszczaj mnie na wieki, tylko ze mną bądź. Ze mną bądź, ze mną bądź, całe życie ze mną bądź. Nie opuszczaj mnie na wieki, tylko ze mną bądź. Na świecie ludzie, ludzie, którzy się kochają, smutno im, radosno im, taki jest dzisiejszy świat. Ze mną bądź, ze mną bądź, całe życie ze mną bądź.
Ale gŏdōmy z Magdą tak, że jedziemy na sōm kōniec tamok, kaj już możemy dosiedzieć do rania. A już my sōm po sześciu imprezach, to je siōdmŏ, tak że chyba my zasłużyli, niy? Słuchajcie, na tyn nowy rok wszyjskigo dobrego, zdrowia dlŏ wszyjskich, przede wszystkim jak zdrowie bydzie, to wszyjsko bydzie. A tak ôd serca to wōm życzymy z Magdą, żebyście ôrali, boście w Ameryce. Sztyroma pługami. Jak niy sztyroma, to trzema. Jak niy trzoma, to dwoma. Jak niy dwoma, no to choć jednym, ale co godnym. A tak naprawdę ôd serca to wōm życzymy, żebyście niy musieli ôrać. Bo co to za przyjemność ôrać, choćby bōł nawet złoty pług. Także na tyn nowy rok wszyjskigo najlepszego. Spełnienia wszyjskich waszych takich zamierzeń, celów, mniej, bardziej ambitnych, co by sie wōm udało wszyjsko do celu doprowadzić. Cieszcie sie, radujcie tym, co mŏcie. Wszyjskigo najlepszego.
W imieniu całego zarządu Związku Podhalan życzymy wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Bóg zapłać.
No, wielkie Bóg zapłać, żeście nas odwiedzili tutaj. Nie zapominacie o nas. Wielki Bóg zapłać. No i należy się im brawa może, nie? Jeszcze raz.
Dziękujemy.
Wielki Bóg zapłać.
Chcemy podziękować wszystkim, bo może my nie wszystkich widzieli, co przynieśli. No to dziękujemy wszystkim, rodzinie Cieśla, państwu Michniakom, Kaczmarczyk, państwu Krzysiakom, państwu Jarząbek, państwu Kowalczykom, Sikoniom, państwu Kij, Janina i Ciester Tylka.
Danuta i Stanisław Kozielec, rodzinie Łapczyńskich i rodzinie Dzierskich. No i tych, co my pominęli, może my nie widzieli, no to dziękujemy syćkim serdecznie za co syćko poprzynosili. Tam idźcie się częstować. Zaprosimy.